Ze mną jest Bartek z grupy D-Bomb, który kilka tygodni temu koncertował w U S A. Powiedz, jak wrażenia z wyjazdu?
No, powiem szczerze, formacja D-Bomb była już e, tam, znaczy ja z formacją D-Bomb byłem już po raz piąty w Stanach Zjednoczonych. E, no, no czego mogłem się spodziewać? Z tego, że przyjdzie znowu dużo ludzi, że wszyscy będą pamiętali, bo to e, wtedy, kiedy ja zaczynałem, to ludzie właśnie wyjeżdżali z tą muzyką, z utworem e, O taką jest, z utworem e, O Ela Ela, z utworem Zapragnij mnie. I naprawdę przychodzili ludzie na nasze koncerty i po prostu płakali, mówili, ja cię kręcę, stary, ja byłem dziesięć piętnaście lat temu na twoim koncercie w Polsce, gdzieś tam w jakiejś miejscowości. Było super, wybornie, mega, czad.
Czy trafiła wam się jakaś fajna przygoda, którą byście chcieli nam opowiedzieć?
Jest to, to dużo takich było różnych dziwnych przygód, a szczególnie u chłopaków, bo chłopaki ode mnie z zespołu byli pierwszy raz i oni by cały czas chodzili tak, tylko tak, tak, i po prostu zafascynowani całą tą Ameryką, tymi dużymi samochodami, tym wszystkim, ale i tak yy, była taka akcja, że w końcu, wiesz, no wszystko duże, sto, sto trzecie piętro yy, wieżowca w, w Chicago i nagle mówią, kurczę, Bartek, Bartek, yy, ale tu jest wszystko takie wielkie, chodźcie, zróbmy coś takiego naszego. Ja mówię, panowie, chodźcie do takiej restauracji, która jest na całym świecie. Poszliśmy, zjedli hamburgera i powiedzieli, o, to jest Polska.